Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, czwarta niedziela Wielkiego Postu, a to jest niedziela Laetare, czyli radości. Dlatego pewnie już kojarzycie ornat, kolor ornatu zmienia się na różowy na chwilę. Dlatego, żeby zaakcentować tak mocno, że my jesteśmy właściwie w połowie Wielkiego Postu. Niektórzy mówią, że zawsze za połową to tak troszkę z górki, ale tak powolutku, moi drodzy, bo jeszcze trochę czasu nas czeka i dobry czas, żeby znowu popracować nad czym. A no właśnie, dzisiaj, moi drodzy, Pan Jezus wybiera się z nami już nie na górę, nie na pustynię czy do świątyni, ale do ludzkiego serca, bo spotyka się w pierwszym, przepraszam, w Ewangelii świętego Jana z Nikodemem. Nikodemem, który był faryzeuszem, bardzo wysoko postawionym, bardzo utytułowanym, bardzo szanowanym, ale który dotknięty naukami Jezusa naprawdę ma różnego rodzaju dylematy w sercu, które chciałby przegadać z Jezusem. Dlatego spotykamy go, kiedy jest na rozmowie gdzieś tam nocą z Panem Jezusem, prawdopodobnie u siebie w domu, żeby nikt go nie widział, nikt nie doniósł. Trochę się wstydził. To ciekawe jest jego serce, bo z jednej strony serce, które gdzieś jest poruszane Bożym Słowem i przeczuwa, że Jezus może być obiecanym Mesjaszem, z drugiej strony serce, które się gdzieś tam lęka, wstydzi, chyba bardziej opinii ludzkiej niż Boga, prawda? Natomiast, kochani, to jest zawsze pytanie dla nas właśnie, jaki jest stan naszego serca. I Pan Jezus pokazuje Nikodemowi tak naprawdę dwie prawdy. Pierwsza e, o tym, że tak bardzo Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Niektórzy nazywają, że ten fragment z trzeciego rozdziału szesnastego wersetu Ewangelii Jana jest, kochani, e, totalną esencją, najważniejszym zdaniem w Piśmie Świętym, takim clue chrześcijaństwa. Bóg, który miłuje tak świat, tak człowieka, że daje Syna. I to jest znowu to pytanie o to pierwszeństwo Pana Boga w naszym życiu, o to, czy On naprawdę to pierwsze miejsce zajmuje, a może z drugiej strony pytanie, co kto jeszcze w zajęciu przez Boga pierwszego miejsca w naszym sercu i życiu przeszkadza. A druga prawda, którą daje Nikodemowi Pan Jezus i nam wszystkim, drodzy, to jest pytanie o światło. To jest zagadnienie światła. Nie mówi Pan do Nikodema, że ludzie bardziej umiłowali, umiłowali ciemność i wolą te złe uczynki jednokrotnie. Zobaczcie, że widzimy to bardzo często. Dlaczego ludzie tak bardzo wchodzą w tę ciemność? Mają wolną wolę, szatan ma dopust działania w tym świecie, no i czasami zdarza się, czasami często, że nie idziemy Bożą drogą, idziemy w ciemność, ale zobaczcie, że my wtedy się wstydzimy, bo nie żyjemy w prawdzie, mówi Pan. To prawda nas wyzwala, to prawdą jest Jezus, to On powiedział sobie, jestem drogą, prawdą i życiem. To On chce do tej prawdy nas doprowadzić, abyśmy w niej byli totalnie zanurzeni. I tu znowu rodzi się pytanie, kochani, na ile my jesteśmy tacy transparentni, tacy klarowni, tacy przeźroczyści w naszych słowach, czynach, gestach, czyli tacy, że nie kombinujemy, nie cwaniakujemy. Myślę, że takim dobrym weryfikatorem jest to, moi drodzy, na przykład gdyby nam zabrać dzisiaj laptopa, komórkę i ktoś ma wygląd i sprawdza nasze maile, sprawdza nasze es em esy, czy my byśmy tak dali, czy byśmy po prostu jak największej świętości bronili, nie, tylko nie to. Dlaczego? No jasne, to jest moja jakaś prywatna sprawa, ale z drugiej strony, czy jestem tak klarowny, tak przeźroczysty, że mogliby to, nie wiem, w telewizji puścić i pewnie byłoby trochę więcej śmiechu, ale czy zażenowania yy, na twarzach o widzów, czy może jakiejś wzgardy? No właśnie, kochani, czy my jesteśmy tacy przeźroczyści? Oczywiście to się odnosi do wielu sytuacji, to jest tylko jeden przykład, ale, ale myślę, że bardzo wymowny z tą laptopem czy komórką, es em esami, mailami, innymi tam y, gadżetami, mediami społecznościowymi. Natomiast, moi drodzy, właśnie, prawda nas wyzwoli i prosimy dzisiaj, żeby Chrystus, e, właśnie ten posłany od Boga, nasz Odkupiciel, nasz Zbawiciel, uświęcił nas w prawdzie. By z jednej strony pokazał nam, że my nie jesteśmy beznadziejni, do niczego, jak często ludzie siebie gdzieś tam wyzywają, krytykują, nie akceptują, ale z drugiej strony też, żebyśmy nie wpadli w tę przestrzeń, a że my w sumie nic nie mamy sobie do zarzucenia, jesteśmy tacy, no tacy prawie, że idealni, no tam z delikatnymi jakimiś y, błędami. Nie. Jesteśmy, drodzy, słabi, jesteśmy błędni, ale nie beznadziejni. Tylko chodzi o to, żebyśmy naszą ufność położyli w Chrystusie i szli w życiu tu na ziemi prawdą, którą daje Bóg, wyznacza e, Kościół, przykazania, dekalog, błogosławieństwa, a nie którą daje świat, bo to nie jest prawda. To jest zawsze gdzieś droga do kłamstwa, donikąd. Niech Chrystus, prawda jedyna, prowadzi nas, wyzwala, umacnia na ten kolejny już tydzień Wielkiego Postu. Przyjmijmy dar Jego błogosławieństwa Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen.